Kiedy studiowałem w Jerozolimie, to poznałem pewnego Żyda polskiego pochodzenia imieniem Dawid. Był to człowiek już dość wiekowy, ale jeszcze pełen werwy, wysportowany i ciekawy życia. Dawid opuścił Polskę w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, żeby osiedlić się w Izraelu. Wcześniej cudem przeżył Holokaust. Mieliśmy dużo wspólnych tematów, zwłaszcza gdy chodzi o Polskę i Polaków. Uwielbiał nasz kraj i uwielbiał Polaków, dzięki którym, jak mówił, został uratowany. Jednocześnie był jeden temat, którego nie ruszaliśmy, mianowicie Bóg. On twierdził, że Boga nie ma, bo gdyby był, to musiałbym go strasznie nienawidzić za to, co pozwolił zrobić Żydom w czasie wojny. Z drugiej strony jego czyny często mówiły zupełnie coś innego. Kiedyś poprosił mnie, żebym pokazał mu swoje miejsce pracy, w domyśle kaplicę, gdzie odprawiałem mszę. Zaprowadziłem go do kaplicy i zobaczyłem, jak w tym starszym panu obudziło się dziecko. Rzeczywiście wyglądał rozpromieniony, jak dziecko w parku rozrywki na widok różnych atrakcji. Po prostu chciał całym sobą chłonąć atmosferę miejsca i rzeczywiście niesłychanie się wyciszył. Ale chyba najbardziej zapamiętam mszę świętą dla Polonii w dniu szóstego stycznia tego pamiętnego roku, kiedy to właśnie w dużym kościele pełno ludzi, no ale nagłośnienie fatalne. Kiedy stanąłem przy pulpicie, przy ambonce, żeby wygłosić kazanie, byłem pewien, że no, może połowa usłyszy cokolwiek. Po prostu jakieś fatalne echo po kościele się odbijało. I nagle patrzę przy jednej ze ścian, przy głośniku, mężczyzna to jedno, to drugie ucho przykłada do głośnika, jakby chciał nie uronić żadnego słowa, które wypowiem. No tak, patrzę, to Dawid. Boże, pomyślałem, co ty tu robisz? A zaraz potem, hmm, ale jaka to ładna ilustracja do dzisiejszego pierwszego czytania. Pochodzi ono z księgi proroka Izajasza. Izajasz mówi tutaj do swoich ziomków, którzy dopiero co wrócili z niewoli babilońskiej. No i cóż, są pełni z jednej strony ekscytacji, bo znowu są wolni w domu, a z drugiej strony frustracji, no bo praca organiczna to jest coś, co stało się ich drugim imieniem. Po prostu wszystko trzeba odbudowywać od podstaw. I prorok mówi do nich, jakby podbijając stawkę. To to jeszcze nic, żeście z niewoli cudem zostali wyrwani. To jeszcze nic. Tutaj za czas, który Bóg zna, odbędzie się taki cud, że wszystkie narody popłyną w tę stronę. Ludzie, królowie, całe narody rozpoznają światło, które stąd bije, bo Bóg obrał sobie to miejsce za swój przyczółek na ziemi. I ludzie, którzy cały czas czegoś szukają, oni wreszcie znajdą tutaj zaspokojenie, uciszenie tego swojego pragnienia do znalezienia sensu.
No właśnie, ta, to czytanie jest tak naprawdę o poszukujących, którzy istnieją także wokół nas. W dzisiejszej Ewangelii, jakkolwiek by nie nazwać tych właśnie podróżników ze wschodu, to są ludzie poszukujący, którzy czegoś szukają. Kto to był? Tradycja nazwała ich królami. Na ogół widzimy w nich trzech króli. Cała Polska jakiś czas temu usłyszała, że jest ich sześciu, ale nie ma się z czego śmiać, bo w tradycji wschodniej jest mowa nawet o dwunastu. W każdym razie tekst na pewno nie mówi nam, ilu ich było. Czy byli królami? No raczej nie. W tekście greckim słyszymy, że byli oni magoi, to znaczy magami. Nie mylić z magikami, chociaż te dziedziny, powiedzmy się, zazębiały również w tamtym czasie. Kim byli magoi? Tekst zdaje się sugerować, że pochodzili oni no, ze wschodu, gdzieś z terenów dzisiejszego Iranu, czyli Persji, gdzie już od wielu stuleci znana była instytucja właśnie takich królewskich doradców, magów właśnie. Ci magowie to odpowiednicy dzisiejszych naukowców, badaczy, intelektualistów i ekspertów różnego rodzaju. Oni od wczesnych lat dziecięcych byli szkoleni w tym, żeby właśnie wiedzę jakąkolwiek przydatną, nadającą się zdobyć, no i żeby jej oczywiście używać. Byli oni często dyplomatami, doradcami królewskimi, ludźmi o bardzo szerokich horyzontach, które zawsze są w cenie, nieprawdaż? I ci właśnie dzięki swojej wiedzy może byli wrażliwsi na to, co działo się na niebie. Dzięki tej swojej wiedzy odczytali jakiś sygnał, który tylko im był wiadomy. Jak tekst mówi, na wschodzie zobaczyli gwiazdę nowego króla. Kłopot jest taki, że skoro na wschodzie ją zobaczyli, to dlaczego poszli na zachód? No bo przecież względem Persji Jerozolima jest na zachodzie. No ale być może jest to skrót myślowy, że będąc tam na wschodzie zobaczyli gwiazdę tego króla i za nią się udali. Wydaje się, że w tekście mamy również sygnał, iż nie cały czas byli prowadzeni, wiedzeni tym blaskiem, tym światłem, tą gwiazdą właśnie. Bo trochę po omacku szukają, jak trafiają do króla Heroda i też się okazuje, że to jest nietrafiony adres i wychodzą z jego pałacu, to znowu objawia im się rzeczona gwiazda, czyli jakiś sygnał na niebie, który tylko dla nich jest czytelny. I za tym sygnałem rozradowani idą w stronę Betlejem i tam znajdują to, czego szukali. To są ludzie, którzy, jeszcze raz powtórzę, poszukują.
Każdy z nas ma w sobie taki gen poszukiwania. Poszukujemy przede wszystkim sensu. Musimy mieć, nasze życie musi mieć sens, żeby mogło dalej się rozwijać, nieprawdaż? Albo może inaczej, o ileż łatwiej jest żyć, jeśli widzi się sens. I co ciekawe, nie jest to właściwe tylko nam, którzy my jako ludzie religijni budujemy ten sens w oparciu o naszą wiarę, o, o Boga. Natomiast nie jest to tylko coś, czego my potrzebujemy, co my zaspokajamy w ten sposób. Także i ateiści mają w sobie takie poruszenie, takie, taką potrzebę do poszukiwania i znajdowania sensu. Od pewnego czasu mówi się nawet o duchowości ateistów i oni bardzo, bardzo zazdrośnie strzegą tego właśnie motywu duchowości ateistycznej. Tak czy inaczej, poszukujący to jest coś, co przynajmniej w tych dwóch czytaniach jest jakimś dominującym motywem. Ci przyszli, znaleźli i zaraz wrócili do domu. Można by zapytać, no co oni właściwie, co oni właściwie zyskali? Ani nie nawiązali żadnych nowych relacji dyplomatycznych, ani nie, nie wpłynęło to na ich zarobki, ani nie, nie w żaden sposób nie stali się od, od tego bogatsi, bo raczej jeszcze przynieśli ze sobą dary. Po co wybrali się w tę drogę? No właśnie, odpowiedź chyba jest w tym, co mówiłem wcześniej. Po prostu jakieś takie przynaglenie do szukania czegoś więcej. Znaleźli i wrócili zaspokojeni do swojego domu w tej swojej potrzebie sensu. Kochani, w tym czytaniu jeszcze oczywiście święty Łukasz nie chce nam tutaj, nie chce, przepraszam, święty Mateusz nie chce nas przekonać, że podaje nam teraz takąś narrację kronikarską, raczej, raczej gra na symbolach, które razem mają stworzyć pewną spójną opowieść o początkach. Ta opowieść zmierza do pokazania, że Ewangelia, którą zapoczątkował Jezus Chrystus przychodząc na ten świat, jest nie dość, że wypełnieniem starotestamentalnych obietnic, to jednocześnie jest przełamaniem pewnej kliszy, która wśród Żydów istniała, że mianowicie Mesjasz przyjdzie tylko do Żydów, że dobra nowina będzie tylko dla Żydów. Właśnie nie. Jak na ironię, jako pierwsi przychodzą pokłonić się temu nowemu Panu, Mesjaszowi, przychodzą pokłonić się ludzie zupełnie spoza tego gremium żydowskiego, a jak na ironię ci, którzy powinni mieć pierwsi tą wiedzę i pierwsi się zorientować, że coś pod ich nosem ważnego się dzieje, ci jakby zupełnie byli na to głusi i w ogóle tego nie widzieli.
W dzisiejszym drugim czytaniu święty Paweł w liście do Efezjan, to bardzo krótkie czytanie, Paweł rozwija wątek objawienia, który otrzymał od Boga, a przede wszystkim planu Bożego, który Bóg miał w swoim umyśle. Ten plan Boży, prothezis, to jest jedno z najważniejszych, jeden z najważniejszych wątków w teologii świętego Pawła. Od tego właściwie wszystko się zaczyna. Prothezis to jest taki pewien plan, który miał Bóg w swoim umyśle i który zrealizował się wraz z przyjściem Jezusa Chrystusa. Został jakby odsłonięty ludziom. Kiedy Michał Anioł, słynny artysta, jechał wybierać swoje kawałki marmuru do, do miejsca, gdzie, gdzie go wydobywano, to kiedy robotnicy widzieli wskazany przez niego marmur, oni widzieli tylko kawałek, bryłę jakąś po prostu skalną. Natomiast Michał Anioł widział już w tej bryle zaklętą postać konkretną, którą miał tylko uwolnić dzięki swojemu geniuszowi artystycznemu. Tak powstał na przykład słynny Mojżesz. Po prostu Michał Anioł widział go już w tym bloku skalnym. I można powiedzieć, że jest pewne przeniesienie. Tutaj święty Paweł mówi, że w umyśle Boga istniał już ten pewien projekt, tylko nikt nie mógł go jakby odczytać, bo był on zamknięty przed ich oczyma. Natomiast on dał go poznać pewnym ludziom, w tym także Pawłowi, a projekt opiewał na to, żeby całą ludzkość skaleczoną grzechem pierworodnym zebrać znowu pod, jedn, pod te same skrzydła jednego Boga. Mieliśmy tego zapowiedź w pierwszym rozdziale, w pierwszym czytaniu. Mamy tego zrealizowanie także w drugim czytaniu, z tym, że Paweł mówi już z pewnej perspektywy, on już to poznał, on to zrozumiał, on już to wie. Ten plan Boży, to proroctwo o tym, że Bóg ma jakieś coś wielkiego w zanadrzu, właśnie na naszych, na naszych oczach się spełniło. Kiedy Paweł pisze do Efezjan, pisze do wspólnoty, która jeszcze zmaga się troszeczkę, są jeszcze jakieś takie, próbuje się dotrzeć ta wspólnota, bo składa się ona z Żydów i z pogan jeszcze do niedawna. Teraz wszyscy razem noszą miano chrześcijan i wszyscy razem nazywają się dziećmi Bożymi i nie ma ważniejszych i mniej ważnych. Wszyscy są współdziedzicami, współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie, mówi święty Paweł. I myślę sobie, że to jest takie przesłanie, że w Kościele nie ma wykluczonych. My nieraz możemy żachnąć się, że ktoś tam na Kościół pluł i w ogóle nie był, nie był specjalnie z Kościołem związany, delikatnie mówiąc, a nagle się nawraca i przychodzi, żeby Współuczestniczyć. Nie, nie należy mu tego utrudniać, bo także jego jest ta obietnica i także dla niego skierowana. Paweł mówi, że ten fantastyczny Boży plan opiewa na to, że nie ma tutaj wykluczonych. Zarówno ci, którzy mogliby sobie rościć pretensje, jak Żydzi, jak i ci, którzy takich pretensji rościć nie mogliby, poganie, wszyscy mają swoje miejsce w tym domu, któremu na imię Kościół. Zatem może zanim czasem osądzimy kogoś, kto jest poszukujący, jako nawet czasem arogancki w, swojej, w swoim ateizmie czy niechęci do Kościoła, może warto by spojrzeć na to, że ten człowiek po prostu jeszcze nie znalazł swojego miejsca, a jego miejsce w tym Kościele również jest. Tak przynajmniej Bóg to wymyślił, tak to urządził. Dzisiaj dzień poszukujących, oby jak najwięcej z nich znalazło swoją przystań w Kościele. Amen.